Jest wtorek, drugiego lipca, minęła godzina dwudziesta druga. Zapraszam do studia Lotto. Dobry wieczór, Conrado Moreno. Pora na losowania. Rozpoczęliśmy kolejny miesiąc grami Lotto, ale wróćmy jeszcze na chwilę do czerwca. Jak na szósty miesiąc roku przystało, nie brakowało w nim szóstek. W Lotto padło ich pięć, w tym jedna warta ponad dziewięć milionów złotych, a w Lotto Plus trzy. Był to też udany miesiąc dla graczy Eurojackpot. Trafiły się między innymi dwie wygrane po ponad milion złotych i jedna warta ponad trzy i pół miliona złotych. Wynik dzisiejszego losowania tej gry podam Państwu za chwilę. Od jutra do soboty wszystkie wygrane w Multi Multi przy typowaniu siedmiu liczb będą o połowę większe w tej samej cenie zakładu. Grając plusem za dziesięciokrotną stawkę można wygrać trzysta trzydzieści tysięcy złotych. Zapraszam na Multi Multi. W kasecie maszyny losującej mamy osiemdziesiąt kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę. Losujemy dwadzieścia liczb. Oto wylosowane liczby. osiemdziesiąt, sześć, czterdzieści siedem, siedem, dwadzieścia cztery, czterdzieści sześć, siedemnaście, trzydzieści pięć, czterdzieści dwa, trzy, siedemdziesiąt dwa, trzydzieści osiem, dwadzieścia trzy, pięćdziesiąt cztery, trzydzieści trzy, sześćdziesiąt dwa, szesnaście, trzydzieści jeden, trzydzieści dziewięć, dziewiętnaście. Liczba dziewiętnaście jest plusem. Najwięcej głównych wygranych pada w Mini Lotto. W czerwcu padło aż czterdzieści siedem piątek. A lipiec rozpoczęliśmy od wygranej na lotto kropka p l wartej ponad trzysta czterdzieści cztery tysiące złotych. Kolejne losowanie Mini Lotto przed nami. Powodzenia.
W kasecie maszyny losującej znajdują się czterdzieści dwie kolejno ułożone kule. Komora mieszania jest pusta. Zwalniamy blokadę i losujemy pięć liczb. Oto wylosowane liczby. trzydzieści cztery, dwa, osiemnaście, siedem, dwadzieścia cztery. Na każdym losie kaskady są dwa zestawy dwunastu liczb. Wystarczy w jednym z nich odnaleźć wszystkie wylosowane liczby, żeby wygrać ćwierć miliona złotych. Losujmy. W kasecie maszyny losującej znajdują się dwadzieścia cztery kolejne ułożone kule. Bęben maszyny losującej jest pusty. Zwalniamy blokadę i losujemy dwanaście liczb. Wylosowane zostały liczby osiemnaście, trzy, szesnaście, piętnaście, sześć, dwa, siedem, dwadzieścia jeden, dwadzieścia, dwanaście, jeden, dwadzieścia trzy. Dzięki temu, że w rodzinie Lotto jest Eurojackpot, można grać o gigantyczne pieniądze. W dzisiejszym losowaniu do zdobycia było trzysta dwadzieścia milionów złotych. Poznajmy szczęśliwe liczby. Losowanie Eurojackpot odbyło się dziś wieczorem w Helsinkach pod nadzorem fińskiej loterii. Wylosowane liczby to trzydzieści, czterdzieści, dziesięć, trzydzieści dwa, dwadzieścia dziewięć oraz dwanaście, sześć. Gratuluję wygranych. Wynik losowania będzie dostępny na lotto kropka p l. W czerwcu aż czterech graczy zapewniło sobie ekstrapensję w wysokości pięciu tysięcy złotych wypłacanych co miesiąc aż przez dwadzieścia lat. Taką wygraną odnotowaliśmy też pierwszego lipca, tym razem w Barlinku. Zapraszam na losowanie ekstra pensji. W kasetach maszyny losującej znajduje się trzydzieści pięć i cztery kolejno ułożone kule. Bębny maszyny losującej są puste, zwalniamy blokadę i zaczynamy losowanie.
Oto wylosowane liczby. jeden, dwanaście, trzydzieści dwa, dwa, siedemnaście. A ostatnią wylosowaną liczbą w Ekstrapensji jest liczba jeden. Dopłacając złotówkę do zakładu Ekstrapensji grają Państwo o sto tysięcy złotych premii w Ekstrapremii. Trafiło się już prawie sto pięćdziesiąt takich wygranych. Pora na kolejne. W kasetach maszyny losującej znajduje się trzydzieści pięć i cztery kolejne ułożone kule. Bębny maszyny losującej są puste. Zwalniam blokady i zaczynamy losowanie. Oto wylosowane liczby. siedemnaście, dwanaście, dwadzieścia sześć, dwadzieścia trzy, szesnaście. A ostatnią wylosowaną liczbą w Ekstrapremii jest liczba cztery. Przed nami pierwsze lipcowe losowania Lotto oraz Lotto Plus. W Lotto do wygrania może być ponad dwa miliony sześćset tysięcy złotych, a w Lotto Plus można zdobyć milion złotych. Trzymam kciuki za celne typowania. W kasetach maszyny losującej znajduje się po czterdzieści dziewięć kolejno ułożonych kul. Bębny maszyny losującej są puste. Zwalniamy blokadę. Zaczynamy losowania. Oto liczby wylosowane w Lotto. dwadzieścia cztery, dwanaście, cztery, dwadzieścia, czterdzieści dziewięć, dwadzieścia trzy. A teraz zapraszam na losowanie Lotto Plus.
osiem, czterdzieści trzy, dziewięć, dwadzieścia dwa, dziewiętnaście, dwadzieścia trzy. Wyniki losowań będą dostępne na lotto kropka p l. Na tej stronie można zagrać w Eurojackpot. Losowanie już w piątek, a zagramy o trzysta sześćdziesiąt milionów złotych. Zapraszam w imieniu Mateusza Kaczmarka na jutrzejsze losowania o godzinie dwudziestej drugiej. Będzie można je obejrzeć na lotto kropka p l. Dobranoc.